Co myślisz o gender neutral toaletach? A to nie są toalety dla niepełnosprawnych po prostu?
A, no ja też mam te komendy właśnie, tylko że nie wiem, czy one działają, bo one niesprawdzane były pół roku, nie robiłem nic.
No mi działają. Ja jestem moderatora. O kurwa, ja pierdolę.
Ale no spokojnie, no chcę ci tylko coś pokazać.
No to możesz, a możesz na Macieju pokazać? Ale poczekaj, Maciej.
Chodź, chodź.
Maciej.
Ale ja chcę na tobie, proszę.
No to zrób już po prostu co chcesz, no to Zrób to z nim, no.
No.
Ale tu musisz pójść za mną.
Ale to co, czemu to ma być łazienka?
Oddaj się jej, Remek.
Chodź.
Czemu to ma być łazienka?
No proszę cię, mam do ciebie sprawę, no.
To jest niespodzianka, Remek.
Ona ma do ciebie sprawę, no wysłuchaj jej.
Dobra, Maciej, chodź ze mną.
No pójdę.
Usiądź ładnie tutaj, usiądź.
Aha, tu da się siadać tak, normalnie.
No da się, da się. Usiądź, usiądź, usiądź.
<laughs> Czuję się.
Usiądź, spokojnie.
Dobra, siadam, okej, siadam.
Proszę, naszczaj mi do mordy, Remek, błagam.
Dlaczego oni tak do ciebie mówią? To jest nienormalne.
Cześć.
Okej.
A uwaga, heaven może być?
Palą basen, coś środek się dzieje. Mogą heaven
Ja odpuszczam cave'a.
Main jeden, a main jeden.
Chyba ja też rotuję.
Bomba!
Pomagam.
Wychodź!
BS i Temple blisko, Temple.
Kurwa. Blisko. Blisko.
Tam jest. Zajebiście.
O kur...
Nie wiem, co.
Siema.
Hejka.
Ej, to jest Rusina tam z tyłu na plakacie?
Tak, czekaj, pokażę ci coś. Pokażę ci coś, pokażę ci coś, patrz.
O kurwa! O kurwa! Co jest?
Czekaj, mam jeszcze etui z Rusiną, z jego płytą, z Johnny. Mam też, i energia wygrywania tu jest. Mam tu też ołtarzyk z nim miałam. Mam go napisanego na ścianie.
Bo nie weźmiemy tego tak. Musisz to popchnąć do przodu.
Jak ty żeś to kurwa zaparkował, debilu?
To jest dobrze zaparkowane, po prostu trzeba popchnąć
To pokaż, jak wyjeżdża stąd.
No to kurwa patrz. Trzeba popchnąć do przodu. Trzeba trochę użyć siły. Jak powiedziałem, trzeba użyć trochę siły.
Może... Nie, poczekaj!
Dam radę, nie, luz, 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 ja to...
No dawaj, no co ty kurwa, czterech pustaków nie dasz rady pociągnąć? Nie, nie.
Dawaj, no.
Żaden streamer nie tak gejowskiego vibe'u jak ty. Przecież Random Bruce ma większy gejowski vibe niż ja już. A Renata to przykrywka tylko. Tak, powiedziałem to. Renata została wynajęta przez mamę Olka na jego drugą mamę, rozumiesz? A tak naprawdę Olek woli chłopaków.
Myszko, to też zrób za kilka lat kolonoskopię, no muszę chyba w tym roku. W ogóle ja powinnam zaliczyć wszystkich lekarzy. Powinnam...
W chuj mało żelatyny. Dobra, jazda. No patrz, no to jest jak ciecz. Nie? Kurwa mać, pizda cipa! Jestem idiotą! Co ja robię w ogóle? Co ja robię?
Mhm. No, karambury to karambury.
Co?
Szwedzki stół lubisz?
Co to jest szwedzki stół? Tak jak w hotelach jest szwedzki stół?
No Jedz mnie, rżnij mnie tu i teraz.
Nie.
Ej, Remek, może po prostu trzeba to warto powiedzieć, nie? Stary, powiedz, że to jest twój widz z modulatorem, bo ja cię rozpierdolę zaraz, rozumiesz? Bo to ty <laughs> ją stworzyłeś i teraz masz to zakończyć, bo to jest kurwa przegięcie pały. I po...
Byłam we Włoszech.
No to masz...
I jedziemy za tydzień do Warszawki na tydzień.
Tak.
Do Warszawki?
No. Tak, nocleg za darmo.
A u kogo nocleg?
No.
Mojej siostry kochanej.
No, okej. Wiecie, że w Warszawie trzeba trochę, że tak powiem, uważać. Są różni ludzie są w Warszawie, także naprawdę...
No, ale my byłyśmy, nie jedziemy pierwszy raz, już któryś.
Bemowo wam coś mówi? Bemowo?
Tak.
To uważajcie na Bemowo.
Czemu?
Lepiej o tym nie gadać po prostu i uważajcie, nie? Uważajcie.
Ale nie, dlaczego?
Jak nam nie powiesz, to nie będziemy wiedziały.
Warszawa to jest straszna wieś.
Bo Warszawa to jest straszna wieś, wiesz?
Mogę im pokazać koguta.
To jest Airbnb, zobacz, tu jest pusto.
No ale masz jakiś mikser tutaj. Toster.
Masz może ogórki, bo mnie tak swędzą policzki, bo ja sobie dam.
Dobra, no i cześć, słuchaj, było takie dobre, był taki dobry dzień, Był taki dobry dzień, a ty jesteś niewyżyta!
Co?
Żegnam!
Co?
Nie da się, stary. Wychodź już ten, dawaj Discord.
To tak się zrobiło. O, ale się wystraszyłam teraz, matka, jak mi... Ja pierdzielę, nie, muszę to przyciszyć, muszę to przyciszyć, pizdu!
Leje się szampan, dawaj do tańca, przejmuję wioski, przejmuję miasta, dawaj do tańca, leje się szampan, mam koleżanki słodkie jak Fanta. No nie bądź głupia, wiem czego.